Jakiego questika mamy u Flavio? Dostanę jakąś robotę, biorę się do pracy. Tragarz, idź po beczki. Dobra, w magazynie. Ambitny wątek fabularny. Ale chwila, do którego magazynu? Do tego nadal? Czy do drugiego? Chyba do drugiego magazynu. Jeszcze zobaczę w podglądzie. A nie, tutaj. To proste to by było. Trzeba trochę pobiegać i chyba to będą trzy beczki. Nie, nie depozyt, tylko magazynek. Ja bym nie odmówił Helenie rozmowy. Dobra, wracać do portu. No i lecimy po kolejną beczkę. Niby taki pusty quest, ale coś tam za niego wpadnie. Spodziewam się, że pająki będą pozajmowane i będzie trudniej tam o walki. Ale to zobaczymy. Myślałem, że kliknąłem wtedy. W każdym razie idziemy do magazynu z powrotem. Lekko laguje.
Co ta Helena? Dobra. Z Heleną jeszcze pogadać? No dobra. Niby mogłem tam uratować. Kliknąłem nie chcę kłopotów. Chyba mogłem, lepiej byłoby może pomóc. No bo fajna była ta Helena. No dobra. Szybko klikałem, dlatego zrobiłem jak zrobiłem. Ale jakbym miał cofnąć czas, to bym jej pomógł. Zadziałał. Jakoś. Może by się jakoś odwdzięczyła. A, do Flavio wrócić. Dobra. Nie patrzyłem. Dobra. Idziemy do magazynu. Dobra, pogadaliśmy. Pyk. Idziemy do tawerny. I znowu do magazynów. Nie czytam tam za bardzo, co tam wymyślili. Po prostu biegamy w to i z powrotem. To nie tu? A może drugi magazyn. Może to był drugi magazyn. No właśnie.
Ech, co my tu mamy? Dobra. Uciekłem. <laughs> Dobra. Służba publiczna. Ja to potraktuję chyba jako... Dobra, jako osobne questy, bo tutaj jest jakby dalej coś nowego. Także tutaj to zakończymy.